Czekałem na panią.
Dlaczego dzisiaj widzimy się u pana?
Bo wydaje mi się, że tutaj będzie mi łatwiej. Poza tym z tym miejscem wiąże się wiele wspomnień.
Dobrych czy złych?
To się okaże.
Anatol Wiśniewski, pięćdziesiąt jeden lat, aktor, narcystyczna osobowość.
Słucham?
Jak minął panu tydzień?
Nic specjalnego.
A premiera?
Premiera jak premiera. Mnóstwo pozytywnych recenzji. Jakiś after. O, mój film sprzed trzech lat dostał nominację do filmu dekady.
Czyli znowu same sukcesy.
No tak jak rozmawialiśmy, nie pamięta pani? Granie nie sprawia mi już przyjemności.
Źle się pan z tym czuje?
Nie, k***, doskonale.
Rozumiem. W takim razie przejdźmy do tematu, który zaczęliśmy na poprzedniej sesji. Bo domyślam się, że z tego powodu jesteśmy u pana w mieszkaniu. Prawda?
Tak. Nie inaczej.
A co to jest?
Ona mi to dała.
Mówi pan o Natalii?
Tak. Wtedy w garderobie po naszym pierwszym wspólnym spektaklu.
Zakładam, że skoro pan do tej pory go nie wypił, to ma szczególne znaczenie. Proszę mnie poprawić, jeśli się mylę.
To nie jest tylko wino.
To wspomnienie.
Panie Anatolu, wszystko w porządku?
Natalia nie wyjechała po premierze.
Ta Natalia, z którą pan grał w teatrze?
Po premierze wylądowaliśmy u mnie.
Z tego co pamiętam, ostatnio mówił pan, że ona zniknęła.
Czy pani w ogóle jest człowiekiem?
A jakie to ma znaczenie?
Dla mnie ma wielkie znaczenie w konsekwencjach!
O jakich konsekwencjach pan mówi?
Rozmowa z maszyną mogłaby mnie zniszczyć!
Pan wybaczy, ale ja nadal nie rozumiem, co pana zniszczyło.
Nie bez powodu zależało mi na terapii z człowiekiem, bo tylko człowiek posiada klauzulę sumienia. A bez sumienia moja sytuacja nie jest taka oczywista. Maszyn nie obowiązuje tajemnica lekarska. Maszyny denuncjują.
A co to ma wspólnego z Natalią?
To była chwila. Zabiłem ją.